Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku na temat serii Battlefield, a dzisiaj chciałbym wam powiedzieć na szybko o pewnym przecieku, który ujrzał światło dzienne dwa albo trzy dni temu, a wczoraj ukazał się artykuł w serwisie gry online kropka p l właśnie na ten temat. I zazwyczaj do tej pory nie poruszałem kwestii przecieków związanych z kolejnym Battlefieldem, aczkolwiek teraz, gdy wiemy, że w dwa tysiące dwudziestym roku nie ujrzymy kolejnej części serii, postanowiłem, że o tym jednak wam opowiem, bo brzmi on naprawdę sensownie. Sam przeciek pochodzi z serwisu Reddit i jeden z użytkowników, Leaky Throwaway sto dwadzieścia trzy, miał podobno spotkać się z dwoma byłymi pracownikami studia DICE. Oryginalny post na Reddicie nie jest już dostępny, aczkolwiek sam użytkownik, który wcześniej ten post popełnił, zwracał uwagę na jedną główną rzecz, że tych dwóch byłych pracowników studia już tymi pracownikami nie jest, ponieważ rozeszły się ich drogi ze studiem DICE w dosyć kiepskich okolicznościach trzy miesiące i rok temu. Nie mam tutaj zamiaru też jakoś bardzo uprawdopodabniać tego, co wam będę mówił. Myślę, że warto o tym wspomnieć, żebyście sami ocenili ewentualną rzetelność tych informacji, aczkolwiek w ostatnich miesiącach, szczególnie w jednym momencie, dochodziły informacje do opinii publicznej o właśnie dosyć sporych, masowych zwolnieniach, zarówno w obrębie samego studia DICE, jak i ogólnie Electronic Arts. Wcześniejsze przecieki sugerowały, że kolejną częścią serii Battlefield będzie Battlefield Bad Company trzy, czyli po prostu kontynuacja sławnego już Bad Company dwa. Jak jednak twierdzi nasz leaker, plan miał być właśnie taki. Miało to być Bad Company trzy, jednak studio porzuciło ten projekt, przynajmniej na razie. Według jego informacji akcja kolejnego Battlefielda, nazwijmy go sobie Battlefielda sześć, ma zostać osadzona w dwa tysiące trzydziestym roku i ma prezentować zaawansowaną technologię razem z realistyczną wizją przyszłości. Wiąże się to bezpośrednio z czołgami, powrotem helikopterów, innych znanych maszyn i do tego w związku z tym, że będziemy mieli rok dwa tysiące trzydziesty, czyli bliską przyszłość, nie ma to być mega futurystyczne, aczkolwiek ma na pewno dawać deweloperom pewne pole do manewru w kwestii różnego rodzaju sprzętów, różnego rodzaju karabinów, robotów, dronów i tym podobnych rzeczy. Jak podaje serwis gry online za postem redditowym, którego już niestety nie ma, ciekawostką ma być podobno system, taka opcja awaryjnego lądowania samolotami. Do tego ma podobno powrócić Levolution, czyli ten taki system dynamicznej zmiany otaczającego nas świata, który na pewno kojarzycie najbardziej z Szanghaju i z zawalającego się wielkiego wieżowca. Jak podaje przeciek, podobno samo Levolution ma być zdecydowanie mniej oskryptowane i do tego też, co ciekawe, podobno na jednej z map jest po raz kolejny wielki wieżowiec, którego możemy po raz kolejny zawalić, z tym, że tak jak to wcześniej wspomniałem, nie ma być to oskryptowane, tylko możemy to zrobić jednym bądź też dwoma, nawet trzema strzałami w konkretne części fundamentów. Do gry mają podobno powrócić szturm oraz przełamanie, natomiast sama historia trybu single player ma być bardziej potraktowana w stylu Battlefielda trzy oraz Battlefielda cztery niż w kwestiach związanych z pewnego rodzaju historiami wojennymi, które widzieliśmy chociażby w Battlefieldzie jeden czy też teraz w Battlefieldzie pięć. Co jednak ciekawe, w pewnym momencie w cyklu produkcyjnym właśnie te dwie gry, czyli Battlefield pięć, którego mamy teraz, oraz Battlefield Bad Company trzy, były jednocześnie produkowane, z tym, że wszystko miało być troszkę odwrotnie. Samo Bad Company miało wyjść właśnie teraz, o czym już wam kiedyś mówiłem, zamiast Battlefielda pięć, natomiast sam Battlefield pięć miało wyjść, ukazać się dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Całe plany zostały jednak wywalone do góry nogami ze względu na to, iż sami deweloperzy nie byli w stanie wyciągnąć najważniejszych informacji z tego, co tak naprawdę gracze w Bad Company dwa oraz w całej serii Bad Company dwa lubili, w związku z czym bali się wypuścić Bad Company trzy, no bo wiadomo, to taki święty graal i generalnie jeśli z Bad Company trzy byłoby coś nie tak, to byłoby ogólnie w całej społeczności bardzo, bardzo źle. Jak mówią plotki, kazano wypuścić Battlefielda pięć, który do końca nie był gotowy na wypuszczenie, a zrobiono to po to, aby, cytuję, zadowolić inwestorów. Co więcej, dopiero w kwietniu i maju dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli parę miesięcy temu, podobno zawieszono produkcję Bad Company trzy właśnie ze względu na to, co przed chwilką powiedziałem, że deweloperzy obawiali się o to, że nie będą w stanie dostarczyć tego produktu, dobrego produktu, jakim jest kontynuacja Bad Company dwa. Wykorzystali to, co zrobili do tej pory jako Bad Company trzy i to są podobno podwaliny pod nowy tytuł, który ukaże się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku już na nową generację konsol, między innymi PlayStation pięć, chociaż też ciężko mi wierzyć, że nie dostaniemy żadnego produktu Battlefieldowo podobnego na samą premierę nowej generacji, czyli na końcówkę dwa tysiące dwudziestego roku. To może być ciekawe. Część z tych informacji, część z tych rzeczy, na przykład odnośnie samej kontynuacji Bad Company dwa, czyli Bad Company trzy, pojawia się po raz któryś, po raz kolejny. Te wszystkie informacje się mniej więcej powielają, więc w jakiś sposób to, co wam tutaj powiedziałem i co napisał leaker, No, można uznać to za sensowne, można uznać to za coś, co nie jest totalnie wyssane z palca. Z drugiej też jednak strony te wszystkie informacje na temat przyszłości, nie trzeba naprawdę rozmawiać z jednym bądź też drugim deweloperem DICE, aby móc coś takiego wymyślić, bo tak naprawdę jeśli siedzimy w tym środowisku i jeśli siedzimy, jesteśmy graczami Battlefieldowymi, to doskonale wiemy, czego się spodziewać, doskonale wiemy, w jaki sposób chcemy, aby dana konkretna następna część została poprowadzona, została przedstawiona. Zdajemy sobie też sprawę z błędów, jakie zostały popełnione w przypadku chociażby Battlefielda pięć i tego, że no tak jak zauważył sam leaker, był on pospieszony, miał on być gotowy na późniejszy czas, w związku z czym też może teraz widzimy po samym B F-ie, że to, co mieliśmy przy premierze, jest zgoła odmienne do tego, co mamy chociażby teraz, a to też dosyć ciekawie koreluje z tymi wszystkimi zmianami, które są wprowadzone w tym patchu, czyli na przykład drastyczna zmiana T T K, która odwróci troszkę grę do góry nogami w moim przekonaniu. Także moi drodzy, taki format ciekawostki, e, daję wam znać, bo coś w tym może być, tak jak we wszystkich przeciekach gdzieś tam ziarnko prawdy może się znajdywać. Dajcie mi też znać oczywiście, co myślicie na temat tej delikatnej przyszłości, tak jak wspomniałem, dwa tysiące trzydziesty rok, co notabene nie jest jakąś taką niesamowicie głęboką przyszłością z latającymi jetpackami. No słuchajcie, mamy dwa tysiące dwudziesty rok praktycznie, także dziesięć lat do przodu nie powinno stanowić tutaj jakiegoś totalnego przyszłościowego szaleństwa z laserami. Tak mi się przynajmniej wydaje. Także moi drodzy, pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.